Wyobraź sobie w tym przykładzie, że znak dzielenia to jest kreska ułamkowa. Załóżmy więc, że mamy takie działanie. Jakąś liczbę a dzielimy przez pierwiastek kwadratowy z 12, no i to się równa 0. I teraz spójrz, jeżeli pomnożę obustronnie taką równość przez pierwiastek z 12, to ten pierwiastek zniknie i zostanie a równe 0. I tak zacznijmy ten przykład. Pomnóżmy obustronnie równość przez pierwiastek kwadratowy z 12. Wówczas ten pierwiastek zniknie i zostanie nam tylko to, co jest w nawiasie. Ale nie traćmy też czasu na przepisywanie, tylko rozłóżmy może te liczby na czynniki pierwsze po to, żeby sprawdzić, jak można zapisać takie pierwiastki. 24 dzielę przez 2, 12, 12 przez 2 to 6, 6 przez 2 to 3 i 3 przez 3 to 1. 150 dzielę początkowo przez 2 to 75, na 3 to 25, na 5 to 5 i jeszcze na 5 to 1. 54 natomiast dzielę przez 2 to jest 27, na 3 to 9, 9 na 3 to 3 i 3 na 3 to 1. Ok. To oznacza, że pierwiastek kwadratowy z 24 mogę zapisać jako 4 razy 6. 4 razy 6 pod pierwiastkiem odjąć. Pierwiastek z 150 mogę zapisać jako 6 razy 25 albo 25 razy 6. I pierwiastek z 54 mogę zapisać jako 6 razy 9. Niech będzie 9 razy 6. Niech ta liczba, którą mogę spierwiastkować, stoi jako pierwsza. No i to się równa 0. I teraz tak, pierwiastek z 4 to jest 2. Do tego dopisuję pierwiastek 6. Odjąć pierwiastek z 25 to 5. Dopisuję pierwiastek 6. Dalej mam 3 pierwiastek 6, to się równa 0. Równość dzielę przez pierwiastek 6. Zostaje mi 2, odjąć 5, dodać 3. To się równa 0. 2 odjąć 5 to jest minus 3. Dodać 3 to się równa 0. 0 jest równe 0. To jest równość prawdziwa, więc ta zadana początkowa równość też jest prawdziwa.